Cześć, z tej strony B123 i witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. I od ostatniego czasu dość solidnie ulepszyłem swoją postać. Ulepszyłem oczywiście tak jak trzeba zręczność, no zręczność najmniej z tych rzeczy. Później szczęście, a najwięcej oczywiście wytrzymałość i inteligencję. Czy jakieś nowe przedmioty mam? Tak. Stop. Tak, mam nową tutaj. Mam nowy kostur. Ma on lepsze statystyki niż ten poprzedni, dlatego oczywiście znajduje się w moim ekwipunku, no to raczej wiadome. Zdobyłem również nowe buty. I mam jedną rzecz w ekwipunku, ale nie wiem, czy ona działa na czas, czy ona działa na ogólnie. Wór prezentów. Umiarkowanie zacną cnotą jest. Choć inni namawiają, że chciwość też. Wesołych świąt Bożego Narodzenia. Czyli taki prezent bożonarodzeniowy od twórców Shakesów. Wszystkie cechy 22. No dobra, wyposażmy. Aha, to jest... A, czyli teraz już mam taki pierwszy raz mam pełny ekwipunek, bo to jest na to miejsce i teraz wszystkie cechy plus 22. No to elegancko. Gdzie to jest? No to już elegancko. Jestem bardzo zadowolony z tego. Tak, walczyłem trochę na arenie. No i tak, nadal jestem w Gildii Future. Zapraszam serdecznie do dołączenia do gildii. Jak na razie ma ona dwóch członków, założyciela, którego przedstawiałem w poprzednim odcinku. No także mnie samego, który zostałem zaproszony do tej gildii. No jeżeli gildia nie będzie aktywna i nie, to oczywiście będę zmuszony z niej odejść, tak? I poszukać czegoś lepszego, ale na razie dam jeszcze szansę, bo może tam po prostu na razie założyciel i dowódca nasz nie ma czasu. Bo dostałem zaproszenie do gildii od Dragonsona, też mojego widza i też youtubera, YouTube'owego znajomego. I pozdrawiam serdecznie Dragonsona. Dobra, zaraz tutaj skończy nam się misja w karczmie. Wykonamy ją, zobaczymy, jakie nagrody dostajemy. Tam powinienem już wbić 25 poziom. Także będzie postęp. Pójdziemy coś do przodu. Stałem dużo na warcie, także i wykonywałem oczywiście misję, także dla ostatniego odcinka tam wbiłem trochę tych poziomów i też kasy bardzo dużo zdobyłem, stojąc na warcie. Ale jednak drogie jest już teraz ulepszanie tych wszystkich cech. Ale mimo wszystko jest dobrze.
Fajnie, że tak na stałe zwiększyło nam wszystkie cechy. No i mamy 25 poziom. O, i odblokowaliśmy twierdzę. O, no to dobra, to spoko, to coś nowego. To mamy buty, a te buty mają słabsze statystyki. Pójdźmy może tym razem w expa. To jakieś promocje, to nas nie interesuje. Twierdza. Czy coś możemy tu zbudować, czy jeszcze nie? Aha. Czyli na razie musimy uzbierać 100 monet. Jest to do ogarnięcia. Miejsce na twierdzę musimy najpierw zrobić. No dobrze, w porządku. Czy coś jeszcze tutaj? W lochach chyba pokonałem jedną postać tam w tym lochu, to była Banshee chyba. Z tego co pamiętam. I chyba więcej takiego nic się nie wydarzyło między odcinkami. O czym mógłbym powiedzieć. No dobra, także teraz na chwilę zrobimy sobie pauzę i poczekamy te 10 minut do zakończenia misji. I się widzimy, jak ona będzie już ku końcowi się zbliżała. No i już jestem oczywiście. Tutaj pokonaliśmy podstępnego wampira. I ruszamy na kolejną misję. Może tym razem co daje najwięcej expa? Tu dają najwięcej expa. I pominimy sobie. O, znaleźliśmy nawet grzyba. Dobra, i możemy zająć się twierdzą. Pod twierdzę zbudujmy je. No ona się tam zaczyna budować nam. Coś byśmy ulepszyli, nie? Szczęście może. I ruszamy na arenę. I zwycięstwo także pięknie. Dobra, tutaj dobiliśmy do 220 poziomu. I kolejna misyjka by się jakaś przydała. Ta by była dobra. A użyjmy sobie grzybka. Nie będziemy czekać 20 minut. No i 230 monet, pięknie. Mogę inteligencję ulepszyć, ale patrzcie, jak szybko te monety zleciały. I jeszcze ulepszyłem wytrzymałość i po monetach, tak.
Wykorzystajmy tą awanturniczość naszą. O, mamy jakąś czapeczkę. No niby tutaj lepiej, ale inteligencja trochę gorzej. Pancerz, no pancerz. Jesteśmy magiem, więc nie będziemy tam tankować. Nie. Ale szczęście z kolei by było dość dobre, no nie wiem. W sumie to jest najwięcej kasy i najwięcej expa i jeszcze jest przedmiot. Czyli tak czy inaczej to jest najbardziej sensowny i szanujący się deal. I misja... Oj, tylko może zanim tą misję wykonam, to jeszcze spróbujmy sobie zawalczyć w lochach. No niestety przegraliśmy z Yetim. Ojejku. No dobra, to co?
Księżyc przepięknie dziś świeci.
Pomieńmy sobie grzybkiem. A właśnie, czy ja kręciłem kołem dzisiaj? Co tu wygramy sobie? Punkty doświadczenia. No liczyłem, że na grzybku się zatrzyma, ale dobra, to nic. Ulepszmy inteligencję. I szczęście też można. Co tam mamy fajnego? To jest najwięcej expa, więc wykonamy. O, i mamy medalion, także wybitnie. Tutaj pieniążki exp. Najwięcej expa jest tu. No i dobra. I ulepszmy sobie wytrzymałość. Czy coś jeszcze mogę fajnego zrobić? Dobra, więcej grzybków nie będziemy wydawać. Czy mamy w ogóle coś fajnego w sklepiku? Oj, troszeczkę więcej kaski miał. To... Ojej, to nie, bo wszystko na czerwono. A mi się nie... O, tu też tak samo. Nie, w sumie nie ma nic takiego ciekawego. To nam zdejmie inteligencję, ale... To zwiększy to. No dobra. Spróbujmy. Ale to sobie zostawię na razie jeszcze w ekwipunku ten kaptur. Bo jakbym jednak zmienił zdanie, to nie będę tak pochopnie go sprzedawał. Misje wykonaliśmy wszystkie.
Na dzień dzisiejszy skończyła się awanturniczość. Tak, wiem, że mógłbym sobie strzelić piwko w karczmie i odzyskałbym tam 20 awanturniczości, ale nie chcę tych grzybów tak wykorzystywać. No dobra, także myślę, że staniemy sobie na warcie i tym samym się pożegnamy. No teraz coraz więcej kasy za tą wartę mam z racji, że mam coraz wyższy poziom, tak? No i aż 400 tutaj zarobię. No ale tak, ulepszę inteligencję, nie wiem, z 3 razy, nie no dobra, może przesadziłem, ale kilka razy. Albo wytrzymałość i cała kasa się rozejdzie, tak? Ale zobaczymy, bo może ulepszymy coś z twierdzy, ale myślę, że ulepszenia związane z twierdzą to już będzie kolejny odcinek. No cóż, także ja się będę żegnał. Do usłyszenia właśnie w kolejnym odcinku. Jeżeli gracie w Shakesy właśnie, to też zapraszam do dołączenia do gildii, która była w tym odcinku przedstawiana. No i cześć!